Voyager 1 przetrwał ciemność, wkroczył w przestrzeń międzygwiezdną i nadal przekazywał sekrety z krańców wszystkiego, co znamy. Jednak ostatnio coś się zmieniło. Po miesiącach ciszy i awarii systemu danych Voyager 1 ponownie się połączył, a wiadomość, którą przesłał, nie brzmiała jak dane, brzmiała jak ostrzeżenie. Stały szum o niskiej częstotliwości, grawitacyjne przyciąganie niewidzialnej siły i cisza w NASA, która mówi więcej niż cokolwiek innego. To nie jest kolejna anomalia w przestrzeni kosmicznej. To potwierdzenie, że to, czego się obawialiśmy, może być prawdą. Krawędź naszego Układu Słonecznego nie jest pusta i być może nigdy nie była. Przez dziesięciolecia Voyager 1 był cichym bohaterem eksploracji kosmosu, odległą reliktem ludzkich ambicji, podróżującym głębiej niż jakikolwiek obiekt, jaki kiedykolwiek wysłaliśmy w kierunku gwiazd. Przekroczył prognozy, przewyższył oczekiwania i kontynuował transmisję, nawet gdy jego systemy starzały się ponad miarę. Jednak pod koniec 2024 roku coś się zmieniło. Laboratorium napędów odrzutowych NASA zauważyło, że dane otrzymywane z Voyagera 1 stały się niezrozumiałe. Linie surowego, zniekształconego szumu zastąpiły niegdyś czyste strumienie pomiarów naukowych. System danych lotniczych statku kosmicznego, czyli zasadniczo jego pamięć i jednostka przetwarzająca, uległ awarii. Nadal wysyłał sygnał, ale był on chaotyczny. Przez 5 miesięcy NASA pracowała w ciszy, nie mając pewności, czy Voyager jest w stanie zrozumieć wysyłane do niego polecenia. Każda próba przywrócenia komunikacji wiązała się z opóźnieniem wynoszącym prawie 45 godzin, 22 godziny, aby dotrzeć do statku kosmicznego i kolejne 22 godziny, aby otrzymać odpowiedź. Wysiłek ten był żmudny, delikatny i pełen niepewności. Jednak wbrew wszelkim przeciwnościom coś się zmieniło. 20 marca 2025 roku Voyager odpowiedział. I nie odpowiedział tylko sygnałem nośnym. Przesłał informację. Inżynierowie świętowali, ale kiedy zaczęli dekodować fragmenty, zdali sobie sprawę, że coś jest nie tak. Dane nie pasowały do znanych parametrów. Instrumenty działały. Statek kosmiczny był stabilny, ale środowisko, o którym informował, nie było. Coś się zmieniło, a Voyager to zauważył. Przez lata heliopauza, niewidzialna granica, gdzie kończy się wpływ Słońca i zaczyna przestrzeń międzygwiezdna. Była uważana za zanikający gradient, subtelne przejście do pustki poza nią. Jednak nowo przesłane odczyty sondy Voyager 1 przedstawiały zupełnie inny obraz. Sonda napotkała nie łagodne nachylenie, ale chaotyczną barierę, ścianę plazmy, skoki ciśnienia i wybuchy promieniowania znacznie bardziej burzliwe, niż przewidywały jakiekolwiek modele. Nie była to tylko zmiana w wietrze słonecznym. Było to zaburzenie, strefa, w której zasady ulegały zmianie i powracały z dużą siłą.
Jednak najbardziej niepokojący szczegół wynikał z pomiarów gęstości. Sonda zarejestrowała ogromne wahania gęstości cząstek, tak intensywne, że sugerowały one, iż coś kompresuje przestrzeń wokół sondy Voyager. Instrumenty wskazywały na rodzaj oscylacji, przypominającej bicie serca rozbrzmiewające na krańcach Układu Słonecznego, rytmiczny puls w ciemności. Nie była to zakłócenie statyczne ani błąd urządzenia. Było to zjawisko stałe, zarejestrowane przez wiele instrumentów, które nasilało się wraz z posuwaniem się Voyagera w głąb kosmosu. Dane sugerowały coś głębokiego i przerażającego. Że krańce naszego Układu Słonecznego nie były po prostu granicą. Były żywe, reaktywne, być może nawet świadome obiektu, który je przekraczał. W odzyskanych danych kryło się coś, czego nie powinno tam być. Sygnał o wąskim paśmie, niskiej częstotliwości, ciągły i niepokojąco regularny. Przy częstotliwości 3 kHz znajdował się poniżej zakresu naturalnych oscylacji fal plazmowych. Nie była to transmisja w tradycyjnym sensie. Nie zawierała żadnej wiadomości ani modulacji, ale jej stałość była niepokojąca. Częstotliwość ta została słabo wykryta przez Voyagera wiele lat wcześniej, ale została uznana za szum tła. Teraz dzięki wyraźniejszym danym i ulepszonemu przetwarzaniu stała się ona niepodważalna. Sygnał zawsze tam był. Po prostu nie był wystarczająco silny, aby go zauważyć, dopóki Voyager nie zbliżył się do niego. Bardziej zagadkowa była jego jednolitość. Nie zmieniał się wraz z promieniowaniem słonecznym. Nie miały na niego wpływu burze elektromagnetyczne. Był stały, jak tykający zegar zakopany w strukturze przestrzeni międzygwiezdnej. Niektórzy próbowali wyjaśnić go jako naturalny rezonans plazmy. Jednak wraz z postępem sondy Voyager sygnał narastał, nie pod względem głośności, ale czystości. Nie był to tylko szum w tle. Był ukierunkowany i wydawał się coraz wyraźniejszy, im głębiej sonda zbliżała się do określonego sektora. W centrum kontroli misji narastało napięcie. Nie potrafili zidentyfikować źródła sygnału, ale jedno było pewne. To nie był szum, to była struktura. Wraz z tą świadomością pojawiło się pytanie, którego nikt nie chciał zadać. A co jeśli Voyager nie tylko słyszał przestrzeń kosmiczną? A co jeśli coś tam emitowało sygnał? Gdy zdekodowano ostatnie fragmenty telemetrii, NASA odkryła ostatnią anomalię, być może najbardziej niepokojącą ze wszystkich. Voyager 1 dryfował nie z powodu awarii napędu lub sprzętu, ale z powodu wpływu czynników zewnętrznych. Obliczenia jego trajektorii, w porównaniu z wcześniejszymi prognozami, ujawniły powolne, ale niezaprzeczalne odchylenie. Coś wywierało grawitacyjne oddziaływanie na sondę. Siła stała, mierzalna i niewyjaśniona. Region, w kierunku którego zmierzała sonda Voyager, nie zawierał żadnych gwiazd, planet ani znanych ciał niebieskich. Jednak siła ta oddziaływała stale, subtelnie, jak ręka z pustki.
NASA zaczęła kierować w stronę tego regionu inne instrumenty, obserwatoria kosmiczne i głębokie anteny radiowe, mając nadzieję wykryć to, co wyczuwała sonda Voyager. Jednak nic nie znaleziono. Żadnego światła, żadnego ciepła, żadnego śladu masy wykrywalnego z Ziemi, tylko ciemność. A przyciąganie trwało. Niektórzy sugerowali, że może to być zbłąkana planeta, wędrująca czarna dziura lub gęsta skupisko ciemnej materii. Jednak żadna z tych hipotez nie wyjaśniała pełnego obrazu sytuacji, ani sygnału, ani burzy plazmowej, ani nieprawidłowości grawitacyjnych. Voyager nie wpadał w studnię grawitacyjną. Był prowadzony, przyciągany do czegoś, co według wszystkich relacji nie istnieje. A jednak sonda nadal porusza się do przodu, samotna, ale już nie bez odpowiedzi. Kiedy sygnał Voyagera 1 powrócił, a jego anomalie zaczęły wywoływać poruszenie w środowisku naukowym, zaczęło dziać się coś dziwnego. Nie w kosmosie, ale na Ziemi. Kilka kluczowych aktualizacji z Deep Space Network NASA, które tradycyjnie były podawane do wiadomości publicznej, zostało teraz opóźnionych lub mocno zredagowanych. Dostępne wcześniej dzienniki misji zostały zastąpione niejasnymi streszczeniami, a członkowie zespołu inżynierów zaczęli mówić mniej, nawet w nieoficjalnych komunikatach. Chociaż nie potwierdzono tego oficjalnym oświadczeniem, przesłanie było jasne. Coś w tych danych nie było już przeznaczone do publicznego wglądu. Znawcy tematu zaczęli szeptem mówić o zamkniętych briefingach i zaangażowaniu wysokich rangą osób spoza agencji kosmicznej. Podmioty znane z interweniowania, gdy odkrycia wykraczały poza naukę i dotyczyły interesu narodowego. Napięcie w JPL rosło. Inżynierowie, którzy kiedyś publikowali informacje o korektach kursu lub aktualizacjach systemu, zamilkli. Nawet osoby przyjazne prasie wycofały się z wywiadów. Nie była to już tylko kwestia techniczna. Cokolwiek Voyager przesłał, osiągnęło poziom, na którym nauka i bezpieczeństwo państwa zaczęły się zacierać. A w przypadku statku kosmicznego, który nigdy nie miał przesyłać danych tej wielkości, milczenie mówi samo za siebie. Przy ograniczonych oficjalnych informacjach fala spekulacji wybuchła wśród niezależnych badaczy na całym świecie. Niektórzy odrzucili anomalię grawitacyjną jako skupisko skondensowanej ciemnej materii, nieznaną gromadę wystarczająco gęstą, aby zmienić trajektorię Voyagera. Inni wysunęli teorię, że sygnał o częstotliwości 3 kohertów może być pozostałością po starożytnym wydarzeniu kosmicznym, umierającym echem z wczesnego wszechświata, które przypadkowo zbiegło się z podróżą Voyagera. Pojawiły się jednak bardziej radykalne teorie, że sygnał był sztuczny, że anomalia grawitacyjna nie była masą, ale polem, że sonda Voyager wkroczyła w obszar wykraczający poza konwencjonalną fizykę.
Kilku teoretyków wskazało na wcześniejsze, w dużej mierze zapomniane anomalie, zarejestrowane przez sondy Pioneer 10 i 11, niewielkie, ale niewyjaśnione spowolnienia, które wówczas uznano za efekty termiczne. Teraz niektórzy zastanawiali się, czy te wczesne sondy jedynie musnęły granicę, którą sonda Voyager teraz całkowicie przekroczyła. Najbardziej niepokojąca hipoteza pochodziła jednak od marginalnej grupy astrofizyków. Twierdzili oni, że Voyager wcale nie zmierzał w kierunku obiektu, ale w kierunku odpowiedzi. Że jego obecność, sygnały i trajektoria wywołały coś w rodzaju aktywacji przełącznika w maszynie znacznie starszej, niż mogliśmy sobie wyobrazić. Część przestrzeni, która ujawnia się tylko wtedy, gdy przekraczamy granicę, do której nigdy nie powinniśmy się zbliżać. Nawet dla tych, którzy trzymają się naukowych wyjaśnień, emocjonalny wpływ danych z Voyagera jest niezaprzeczalny. Zawsze wierzyliśmy w granice. Ziemia, Księżyc, Mars, heliopauza. Zawsze postrzegaliśmy przestrzeń kosmiczną jako puste płótno, pasywne tło dla naszych instrumentów i ambicji. Ale teraz, dzięki temu odkryciu, ta wiara zaczyna się chwiać. Jeśli bowiem przestrzeń kosmiczna nie jest pusta, jeśli krańce naszego Układu Słonecznego reagują, odbijają się echem lub odpowiadają, to wszechświat nie jest tylko placem zabaw. Jest systemem. I jak każdy system, może mieć parametry, ograniczenia, zasady, a może nawet strażników. Voyager 1, niegdyś symbol nieograniczonej ludzkiej ciekawości, teraz unosi się jako coś głębszego, posłaniec powracający nie tylko z danymi, ale i z konsekwencjami. Jeśli sonda rzeczywiście jest przyciągana, jeśli jej tor nie jest już determinowany wyłącznie przez fizykę, to musimy zadać sobie pytanie, co kryje się za ciemnością, a co ważniejsze, czy powinniśmy kontynuować? Voyager 1 nigdy nie miał wrócić w ten sposób. Był reliktem, listem pożegnalnym do gwiazd, dryfującym w ciszy. Ale wbrew wszelkim przeciwnościom przemówił po raz ostatni i ten ostatni szept nie przyniósł pocieszenia. Przyniósł pytanie, które rozbrzmiewa głośniej niż jakikolwiek sygnał. Co jeśli krawędź Układu Słonecznego nigdy nie była granicą, ale progiem? Co jeśli cisza, którą słyszeliśmy z kosmosu, nigdy nie była pustką, ale powściągliwością? Co jeśli Voyager nie tylko obserwował pustkę, ale był przez nią widziany? Sygnał o niskiej częstotliwości, anomalia grawitacyjna, zniekształcenia magnetyczne. Mogą to być punkty danych na ekranie? Tak, ale mogą też być ostrzeżeniami. Wskazówkami, że sama struktura przestrzeni nie jest tak nieruchoma i obojętna, jak wierzyliśmy. Że poza ciepłem naszego Słońca istnieją siły starsze niż czas, które obserwują, czekają, a może nawet reagują. Teraz musimy zadać pytanie, którego nikt nie ośmiela się wypowiedzieć na głos. Czy wysłanie sondy Voyager było błędem? Dajcie nam znać, co o tym myślicie. Czy Voyager 1 został wysłany przez przypadek, czy z zamierzeniem? Czy ciemność poza naszym układem to tylko przestrzeń kosmiczna? A może coś więcej? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli jesteście gotowi, aby śledzić kolejne szepty z pustki, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie dzwonek powiadomień, ponieważ to, co tam jest, nie skończyło jeszcze mówić.